Mówili, szanowni państwo, o tym, że w trudnych sytuacjach musimy się wspierać. No i dzisiaj mogę zapytać panią von der Leyen, no jak wspiera? Jak wspiera uchodźców? Co zrobiła? Można przypuszczać, że miesiącami będziemy czekali na to, żeby oni łaskawie wygenerowali jakiś instrument wspierający tych ludzi. Tu nie chodzi o państwa, tu chodzi o uchodźców, chodzi o ludzi, którzy wyjechali z Ukrainy i szukają pomocy. Oni miesiąc po miesiącu dostają sowite wynagrodzenia i jeżdżą do państw członkowskich Unii Europejskiej, które przyjęły uchodźców i klepią po plecach nas. My tego nie potrzebujemy. Jako naród my jesteśmy empatyczni, chociaż zarzucali nam, że nie mamy tej empatii, nie jesteśmy otwarci do innych narodów. A dzisiaj okazuje się, że to gniazdo hipokryzji to jest Bruksela. W związku z tym, szanowni państwo, ponieważ sytuacja jest nadzwyczajna, Solidarna Polska w czasie najbliższego posiedzenia Rady Ministrów e, złoży do dyskusji propozycję wstrzymania składki członkowskiej do Unii Europejskiej płaconej przez nasz kraj.